Uwaga, chodź tutaj, bo przygotowałem bardzo dużo rzeczy poprzednim razem. I to jest, i ty to lubisz bardzo.
Mhm.
O, chyba dostał lawę.
O, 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 poka- zobacz, zobacz, co dostałem.
No ty!
Ale fajne. To za debil.
Sab... Sabotażysta. Co?
Właśnie nasze jedyne źródło lawy. Brawo ty.
Nie. Uwaga, teraz uwaga, Magic, bo to ostatnio nie chciałeś tego widzieć, to dobrze. Jak chcę połączyć dwa patyki na ukos, dostajesz takie dwa patyki fajne, co nie? To się nazywa Fireplow.
<laughs>
I chodź. Jeżeli prawym przytrzymasz na kamień, to masz lawę. O nie, no i, i gówno, i giniemy wszyscy. Co ty? Jak to połączyłeś?
Położyłem tylko patyka. I patrz, aj. Bum.
To się łączy. A możesz trzeci na to? Tak, żeby to było jeszcze w tym... Nie wiesz.
Czekaj.
Dobra, masz to. O, ale ładne, dobra. Czekaj, to trzeba gdzieś dać, ale nie tutaj. Czekaj. Dobra, co to jest?
Tylko zniszczyłem to i się trzy cegły pojawiły. Teraz mam diamentowy miecz.
Świetnie, my zaraz będziemy mieć tyle diamentów. Co to jest? Basic and ma Machines. O kurde. Co to jest? O, i voilà. To też wkładam do skrzynki, bo to sobie też nie wiem.
Jak ty zrobiłeś te dwa patyki?
Bierzesz dwa patyki na ukos w craftingu. To też już mnie wkurza. To te... Dobra, nie tak, nie graj. Dobra już. Mm, potrzebujemy zrobić... A, generator. Czyli potrzebujemy dużo skompresowanych, czyli pięćdziesiąt cztery około tam chyba były. Tak, pięćdziesiąt cztery, czyli potrzebujemy jeszcze o dwanaście. Zaawansowana matematyka, czyli...
I robimy portal do, pol, portal do Netheru.
Jak ty... Ja P D.
Teraz wiem, co ja zrobię. Dobra, mamy początek. Teraz potrzebujemy mieć...
Ja P... Dobra. <laughs> Nie. Co ty robisz? Ale wiesz, i tak się...
Dobra, zasł...
Ale na tym odpaku...
Zasł...
Na tym odpadku i tak się nie dostajesz do Netheru.
Zasłonię... Cicho. Nie!
Co ty tu robisz?
Jak to zrobić?
Ale i tak tego... Wiesz co, ja nie wierzę w ciebie czasami.
Cicho. Dorośli tu pracują. Udało się, udało mi się.
To ci się nie udało. A jak to zamierzasz później wykopać? Obsydian.
Normalnie.
No jak?
Tak jak człowiek by to zrobił.
No ale nie masz... Dobra. Nie, on znowu sabotuje.
Ja nie sabotuję, tylko e, speedrunuję.
No jak nie, człowieku, co ty robisz?
Jak chcesz po...
Uczę się.
I, ale i tak się nie dostaniesz do, e, do Netheru, ale tego nie zniszczysz potem.
Ale będzie ładnie wyglądać.
No, nie będzie ładnie wyglądać. Tam, człowieku...
Będzie. Nie, ostatnia lawa!
Dobra, wiesz co, potrzebujemy wiaderka lawy, wiaderka wody. To ty je załatw, jak tak bardzo lubisz je. No i teraz będziesz kopał pół godziny ten obsydian żelazny, bo oczywiście postanowiłem że ten...
Nie cię kopał, bo robimy...
Człowieku, weź mi załącz wiaderko lawy i wiaderko wody.
Gdzie jest moja lawa?
Nie wiem.
Nie no. Jeszcze raz.
Jak to się nazywało?
O! Ja!
Um, to się nazywało...
I teraz bierzemy tą wodę.
To. To się da... Dobra, wiesz, dra, robimy mechanical drill niedługo i tym niszczymy obsydian, bo to wykopie nam ten obsydian.
Dobra.
I jak będziesz chciał sobie gdzieś indziej zrobić ten portal.
I teraz ta lawa musi mi pod...
Ja pie... Dobra. Gdzie jest lina?
Ja ten portal w ogóle dobrze zrobiłem.
Gdzie jest lina? Gdzie jest lina? A możesz za...
<laughs> A ja go źle zrobiłem.
Czy możesz za... Tak. Czy możesz załatwić wiadro wody i wiadro lawy? Skąd mam do ku... No jeszcze proszę... O, dzięki. Skąd mam pył?
Nie, ja jestem idiotą.
No wiem. Dobra, robimy nam automatykę, coś tam, jak to się tam nazywało. Koble, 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 koble gem. Nie, jakoś inaczej. Pyk. Dobra, bierz sobie, żebyś miał do achievementa i oddaj, bo trzeba zrobić z tego automatyczne. Dobra, i...
Co?
No, koble gem.
O.
Dawaj to. Teraz robimy automatyczne. Brawo. Dobra. Teraz z tego trzeba zrobić e, skrzynkę, obtoczyć, pyk, mamy to. I teraz uwaga. Tylko gdzie to postawić? Damy to tu. Pyk, pyk.
Oddasz mi moje wiadra.
O. A, wiadra masz. Tu.
A jak z tego mam zabrać lawę i wodę?
A z tego się nie zbiera lawy i wody. To produkuje kobla ci tylko, widzisz? Tutaj.
Aha.
No a co myślisz, że po co jest kobla?
Po co nam kobel?
No też nie wiem, ale mieliśmy za, za to achievement.
Jak się wodę robi?
Chodź i przestań... Przestań sabotować, chodź.
Tę wodę!
No to tutaj masz!
Człowieku.
A ja w tym czasie odbiorę questa po pierwsze. Kogwell, ja P D. Zrobię fun. E Encased fan. <laughs> Potrzebujemy jednego shafta. I co jeszcze? I undead, y, undead ten, ten, ten casing. Jedno to.
Bo mi tego achievementa nie zaliczyło.
Jak? To weź zniszcz i zobacz, czy ci da. Czy musisz sam zrobić. Tak, to jest ta starsza wersja, więc potrzebujemy tego i andezyt potrzebujemy. Ale ile ja na to potrzebuję? Ja potrzebuję...
Ej, czy jest może szansa, że jeżeli zniszczyłem to kamiennym kilofem, to to nie wypadnie?
Wiesz co, to żeby mieć na pewno questa, zrób to sam teraz. I gdzie to jest? O, dobrze, że ja tego nie przemieniłem, bo teraz musimy wziąć drzewo, obs obskurować i dać to. I mamy Undead Age, Achievement. I potrzebujemy jeszcze, jeszcze, jeszcze ten wiatrak. Eee, to. O nie, my musimy zrobić jeszcze tą maszynę. Jak się to robiło? Masz może dziewięć żelaza?
Nie mam nawet jednego.
To mamy też trzech, dobra, idealnie mamy. Bo ogólnie musimy zrobić taką maszynę, która będzie nam e, robić bąk bąk z żelazem ogólnie. Dobra, mamy blok i teraz dajmy tak, tak. I mamy to. Mechanical Press, co dostałem za... To było w questach? Aha, bo to mamy z Create'a, to biorę. Co dostanę? Ej! Patrz, co dostałem! Patrz.
Ale... Bez...
Diamond Re... Ej, to kopię pięć na pięć. Mogę skraftować to. O, chodź, to ci pokażę, jak to wygląda. Tutaj sobie to postawimy na przykład. O. Kurde. Czekaj, weź to, po, weź to postaw to tutaj. Nie, nie nad sobą, bo to nie zadziała. Musisz tutaj i nad tym to postawić. Tutaj. O, o voila. Tylko potrzebuję... O, przecież korb, korbkę mamy w tym. Eee, gdzie jest korbka? Tutaj, tutaj, tutaj nie. Gdzie jest korbka? Tutaj, o. I podłączamy do tego to. I teraz będziesz mógł tym działać. Tylko że potrzebujemy jeszcze żelazo. Dokładnie potrzebujemy cztery żelaza chyba? Mamy może cztery żelaza.
Nie.
I teraz wszystko do millstone'a. Dobra, niech mieli. To.
Wiedziałeś, że Millstone ma ograniczenia?
Jakie ograniczenia?
No nie da się zbyt wiele kobla do niego dać. A, jednak się da.
To jest grabe.
No nie chciało mi wejść.
Patrz na nasze, nasze pierwsze żelazo. Dobra, przepalamy już. I potrzebujemy takich czterech.
My bierzemy węgiel.
Um, um, nie, to był misklik.
Ale ty jesteś śmieciem.
Próbowałem cię uratować. Wpadłeś do ognia i nie mo- nie mogłem cię z niego wypchać. Okej?
Wiesz, że mogłeś mnie uderzyć pułapką.
Próbowałem. Przez przypadek. A tak w ogóle nie dostałem achievementa, ponieważ nie zrobiłem poprzednich rzeczy.
No dobrze, rozumiem.
Więc jeszcze go nie mam. A po drugie teraz robię melter.
Czekaj, jakie ty rzeczy nie zrobiłeś? Nie zrobiłeś wody i lawy. Jak, czekaj, co, jak nie zrobiłeś wody i lawy?
No nie, w tym problem, że nie wiem. Ka- Cauldrona nie zrobiłem.
Aha, no. To możesz go wykopać chyba.
Pojęcia jak nie zrobiłem.
To możesz chyba go wykopać po prostu.
Aha, bo żeby z- zrobić lawę i wodę, muszę zrobić żelazo, którego nie zrobiłem.
Jak ty nie zrobiłeś co?
A żeby zrobić żelazo, muszę zrobić hand crank, którego też nie zrobiłem, ale teraz się zajmuję smeltery.
Co to? Dobra. E, to chodź.
Robię smeltery teraz.
To chodź, ale chodź, bo wstać je prawo, weź je i prawą ręką tutaj weź. Pyk. I teraz, i teraz kręć.
Mogę jedno? O nie.
Prawym. Bąk. Ile tam dałeś tego żelaza? I teraz ja daję dwa tutaj. I daj mi te dwa prze, przebąkowane.
Jeden. A, czekaj.
Dałem ci dwa. I teraz mam dwa przebąkowane, a ja potrzebuję czterech, bo ci dałem dwa. O, dobra. Tego jednego nie wiem, możesz sobie wziąć w sumie albo coś. Dobra. To to odkładamy. O, no i się palę, zaraz zdechnę, no cóż. Mm. Dobra, i co my tam jeszcze potrzebuję? Andezyt alloy jeden potrzebuję. Andezyt robi się z zinc nugget, dwóch i dwóch andezytów. Wiesz co, ostatnio jak ja poza odcinkiem kopałem andezyt i on się kończy. <clears throat> Niesamowite.
Potrzebuję kleju. Wiesz, skąd mogę wziąć klej?
Tak, klej się, potrzebujesz y, jednego... Uwaga, uwaga, teraz zgaduję, bo ja wiem, jak się, jak go się robi, ale nie wiem, czy go... Dostałem patyka. I'm a stick, you're a stick. Masz. E, goście, uwaga, goście robi z jednego zbąkowanego żelaza, jednego iron nuggeta i dwóch slimeballi. Czekaj, czy zgadłem? Uwaga. Gl, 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 gl. O kurde, zapomniałem, jak się to pisało. Gl, u.
Czekaj.
Glue. O. Tak, dobra, zgadłem. Tak się to robi. Glue, e, glue sobie wpisz. E, tylko, że tak, m, akurat się zrespił nam właśnie slime. Ja go zabiłem. I mam te dwa slimy. Tutaj.
Tyle pewnie użyłeś.
Nie, mam. A po co jest ten klej?
Nie wiem, po co jest smeltery, ale chcę go zrobić.
A czy a potrzebujesz tam kleju do tego? Nie.
Potrzebuję kleju, żeby zrobić bricks. Czarne bricks.
I te bricksy się muszą przetopić na czarne bricksy i wtedy będę potrzebował jeszcze czegoś tam innego.
Że co? Dobra, uwaga, robię... Co ja robię? Ty, co ja robię? Kur... Dobra.
Klej potrzebuję. Przecież my mieliśmy klej, gdzie on się podział?
Szafka. <clears throat> No, dałem ci dwa snajbole na zrobienie kleju.
No ale... No ale nie wiem nadal, jak tego się robi.
No przecież gluę i tam masz taki w tubce zielonej.